Witajcie, jestem Kapitan Andi, a dzisiaj wam pokażę atak yy, gracza Florence. Yy, jest to ona, czyli nie wiem, gra, gracze? Nie wiem, o co chodzi w ogóle, nie wiem, jak to wypowiedzieć, ale to jest yy, gracz, można powiedzieć. I to jest atak Barcz, tak dokładnie. I zapraszam was do oglądania, a jeszcze powiem, że ma w Clan Castle y, pięć archerów czy sześć, dokładnie, nie jestem pewien. Y, nie. No i y, od razu wam powiem, że w tym miejscu y, jest y, Hidden Tesla i y, jeszcze w, w tym miejscu, gdzie to są nagrobki, i w tym, o, w tym też miejscu jest jeden Hidden Tesla, ale pierwszy, a tu jest na level trzeci. I yy, zaatakowała, powiem szczerze, dopiero ona się, jak można powiedzieć, że uczy gra yy, się strategii Barge, bo dokładnie tak nie atakuje. Yy, jeszcze jak ja atakuję na strategii Barge, to yy, mam ze sobą yy, oprócz barbarianów i archerów, to mam ze sobą gobliny i yy, gianty, żeby gianty, dlatego że wszystkie jednostki strzelające skupiają się na giantach, nie na archerach ani goblinach, więc to jest dobra rzecz i już od razu odpalam. Tu skieruję. Mówię, no jak y, archery na level trzy, tu schodzi szybciutko, bo Hidden Tesla na level pierwszy, archerów na level trzy dwa razy potrzebuje strzelić, czyli na level drugi by raz potrzebowała. Barbariany to trzeba aż trzy razy, więc trochę jednak lepiej. Mm, tu już jak zaatakowała, to zaraz rzuci właśnie, jak widzicie, jednostki. O, i tu następny było Hidden Tesla. No dobrze, całe szczęście, że nie było w nic Clan Castle. Może i było, ale nie, nie powinno raczej być. Yy. Widzicie, atak nie był zbyt długi. Trochę archerów rzuciła, ale moim zdaniem powinny naprawdę e, gobliny też mieć ze sobą, bo gobliny to by szybko sprzątnęły. O Jezu, coś się stało. I chciałbym wam e, powiedzieć, bo mnie też poprosiła, żeby przedstawić jej e, kanał. Dopiero co zaczęła, jej kanał się nazywa Kitty sto dwanaście. Możecie jeszcze go nie widzieć, tego kanału, bo jeden film tylko ma na razie, że tam zachęca was i tak podobne. No jak widzicie, to już będzie koniec ataku. Jezus, co się dzieje? Przepraszam was za to, ale e, takie drobnostki, już wróciłem do mojej wioski. I chciałbym wam od razu powiedzieć, że e, Robię y, archery na level y, piąty, więc jednak jest dobrze i prawie mam sześćdziesiąty siódmy poziom. I zaraz na, zacznę nagrywać let's playa level... Y, po, o pu, ale mnie się myli. Odcinek trzeci. Y, to, to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Cześć.